Półtorej roku, dwadzieścia pięć tysięcy złotych wydane i powstało to. Projekt DezelVan zakończony. Zapraszam na prezentację tego, co udało się zrobić w zakresie budowy takiego budżetowego kampervana. Piękne miejsce wybrałem do nagrywek. Świeżo ścięta trawa. Byłoby fajnie, gdyby nie to, że jestem uczulony na jej pyłki. Z zewnątrz bus jak bus. Wiele się nie zmieniło. Tak naprawdę wygląda bardzo podobnie względem tego, co było półtorej roku. Jest mniej rdzy, no bo blacharka swoje zrobiła. No i rzecz jasna malowanie pędzlem i wałkiem poprawiło nieco wygląd zewnętrzny, ale nie to było moim priorytetem. Priorytetem było to, żeby był bezpieczny, sprawny i żeby nawet jak pojedziemy gdzieś daleko w świat, nie zawiódł. Oczywiście takiej pewności nigdy nie ma, ale można uznać, że już trochę potestowany i jako tako to się wszystko sprawdza. W zasadzie awarii póki co nie było. No, dobra, zapraszam do środka, bo to Was interesuje najbardziej. Co udało się zrobić za dwadzieścia pięć tysięcy? Czy to dużo, czy to mało i czy można było tą kasę zainwestować lepiej? Uwaga! Wchodzimy i tak to się ma na pierwszy rzut oka. Hop. Centrum sterowania. Światełka, pompki, wentylatory. Oświetlenie LEDowe dwieście dwadzieścia, a jakże panel na dachu, naturalnie, że tak. Do tego jeszcze więcej oświetlenia. Oświetlenie w strefie bagażnika, oczywiście załadowane szpejem wędkarskim, tak ma być. Woda, a jakże. Piękny granitowy zlew z odzysku za pięćdziesiąt złotych, kupiony na O L X-ie razem z baterią. Oczywiście nie wyglądał tak ładnie, wymagał mnóstwo pracy, ale jest. Do tego system zasilania wody, czyli pompka Siflo bodajże, z takim ala zbiorniczkiem ciśnieniowym wyrównawczym, który znacznie poprawił kulturę pracy tej pompki. Może nie jest super cicho, ale jest ok. trzydzieści litrów wody czystej, trzydzieści litrów wody szarej. Wypompowuję to taką pompką na wkrętarkę. Można było lepiej, tak, ale tak było najprościej i najpewniej też, bo nie mam żadnych kraników na dole, nie boję się, że coś tam się będzie przeciekało z biegiem czasu. Tutaj wypadałoby jeszcze dorobić jakąś półkę, no może kiedyś. Na razie jest jak jest. A co więcej, toaleta. Najważniejsza rzecz w takim busie. Chemiczna. Thetford bodajże, o ile dobrze pamiętam nazwę. Świetna sprawa, polecam. Bardzo dobrze się to tutaj sprawuje. Zabezpieczone oczywiście jakimś tutaj wymysłem moim, żeby aby na pewno nie wychlapało się to, co gdzieś tam na zakręcie, to co jest zawartością tego. No i łóżko.
sto osiemdziesiąt pięć centymetrów udało się uzyskać od lewej do prawej. Dla dwie osób jest komfortowo. Oczywiście zależy, jaki kto ma wzrost. Dodatkowe szafki. Cyk. Fajnie wolno opadające. Tam jeszcze jakieś schowki. Może tu się kiedyś coś dorobi, bo tak jak mówię, tego typu projekty nigdy się nie kończą tak naprawdę. Aczkolwiek już jest w dużym stopniu zaawansowania. Wszędzie dookoła zasłonki. Można to szybciutko zasłonić tu, zasłonić tu. Na tym, o, na bocznych drzwiach też i robi się zupełna ciemnia. Także spokojnie można spać, nikt nam tutaj do środka nie zajrzy. I tak to się ma. Jest trochę pod górkę, więc się nie zamyka. O! Tyle tytułem wstępu i ogólnego rzucenia okiem. I wiecie co? Przed tym, nim to zbudowałem, uznałem, że będzie szybko, sprawnie i przyjemnie, no bo, bo, bo co tam, YouTube mówiły, że tego się nie da zrobić szybko ani tanio. No ja nie zrobię. No nie do końca. Jak się okazało, doprowadzić takiego busa do stanu używalności. Takiego, czyli bus, bo jak już mówimy o, o pogadajmy sobie o kosztach, taki bus kosztował sześć albo siedem tysięcy, już nie pamiętam. Nie da się kupić za sześć lub siedem tysięcy sprawnego samochodu. W ogóle, a jeżeli to jest jeszcze bus, to już jest w ogóle gehenna. Zdawałem sobie z tego sprawę, jako że posiadam wrodzoną determinację i umiejętności, żeby to doprowadzić do kultury, podjąłem się tego zadania. Choć z perspektywy czasu, gdybym miał, ale nie miałem, ale gdybym miał więcej kasy, to kupiłbym takiego za dwadzieścia czy trzydzieści tysięcy i wymagałby dużo mniej i całego tego kampera zrobiłbym góra w pół roku. Oczywiście pracując gdzieś tam w wolnych chwilach po pracy, bo wiadomo, że trzeba to wszystko połączyć jeszcze z normalnym życiem. Ale że nie miałem, więc męczyłem tego dziada przez rok. Rok czasu blacharki, mechaniki i cholera wie czego jeszcze. Usuwania różnych dziwnych napraw po poprzednich właścicielach albo braku tych napraw i destrukcji całkowitej pewnych rzeczy. Ale udało się. Udało się, samochód jeździ, jest w pełni sprawny, ma klimę z przodu, klimę z tyłu, ma Webasto, którego Wam jeszcze nie pokazywałem. O tu, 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 tu. Jest wylot z oryginalnego Webasto Eberspacher. Działa. Mało tego, zastosowałem jeszcze taki patent, że tu włączam guziczek i to jest wyciąg. A tu jest regulacja prędkości obrotowej tego wyciągu. Po co? Ano po to, bo nie chciało mi się już pruć dziury w dachu i robić tutaj takiej normalnej, prawilnej Żaluzji, szyberdachu, tak, z moskitierą, bo to jakieś tam koszty, a przede wszystkim trzeba to znowu wszystko ciąć. Już mi się chyba trochę nie chciało i to się sprawdza póki co świetnie. Co, co prawda było kilka wyjazdów, nie było jeszcze temperatur typu plus trzydzieści pięć, więc zobaczymy, jak to wyjdzie, jeżeli będę zmuszony kiedyś coś takiego dodam, ale na razie jest git i rozwiązanie jest, uważam, bardzo, bardzo, bardzo dobre. A ponadto wiecie co? Mieli rację ci, co mówili, że się nie da zrobić tanio. Owszem, pewne rzeczy można sobie obliczyć, przeskoczyć, kupić używane, yy, zakombinować na przykład zamiast blatu wziąć ekspozytor niepotrzebny z miejsca, gdzie pracujecie, czy cokolwiek, tak? Wychodzi taniej, ale generalnie rzecz biorąc, to co możecie policzyć, czyli te grube główne wydatki typu panele, meble, yy, kibelek, czy, czy jakieś takie asortyment, który od razu wiadomo tyle, tyle kosztuje, to jest jedna pula, a tego co nie możecie policzyć, czyli te wszystkie kleje, śrubki, wkręty i inne różne rzeczy, kosztują tak naprawdę drugie tyle. Ale są niezbędne po to, żeby zrobić całość, więc tak to się mniej więcej ma i tak naprawdę co chwilę do sklepu po coś, żeby jakiś tam etap zakończyć. Mnie się udało, choć łatwo momentami nie było. Najprzyjemniejszą pracą z tego wszystkiego było już to, jak już powstały meble i coś było widać, że można już gdzieś tam na horyzoncie widzieć koniec tego wszystkiego. Bo dłubanie w samej blacharce, w tym, w tym brudzie, smrodzie i, i kombinowanie, jak to wszystko posklejać do kupy, niekiedy to mocno e, dawało takie przemyślenia, że to kurde, chyba się za bardzo porwałem na odbudowę tego grata. On powinien iść na złom, a nie na kamperwana. Ci nieliczni z Was, którzy jednak śledzą ten kanał od czasu do czasu, wiedzą, że powstawały takie filmy z budowy typu meble, typu panel, jakaś foto, jakieś instalacje elektryczne i tak dalej, i tak dalej. W końcu te główne rzeczy było może nawet ciekawie pokazać, ale wiecie, większość pracy przy takim busie to jest taka żmudna dłubanina i kombinacja, jak coś zrobić, a często coś zrobić z niczego, czego nie macie, jak to wymyślić i stworzyć. I e, okazuje się, że to już nawet mnie zaczęło nużyć, a co dopiero was, więc po prostu przestałem nagrywać te etapy, gdzie składałem to wszystko w całość albo kombinowałem nad jakimiś detalami przez kilka dni niekiedy, jak to wymyślić, żeby to w ogóle funkcjonowało i było względnie taniej, tanio i dobrze. W związku z tym na koniec całego tego projektu właśnie taki dłuższy może nieco film pokazujący całość, jak to wyszło, coś czy się dało, czy się nie dało i że to w ogóle powstało, bo mam świadomość tego, że w pewnym momencie po prostu przestałem nagrywać, mówić o tym na kanale, więc mogliście też pomyśleć, że projekt został zarzucony. Otóż nie, został, jak widać, skończony i służy. dwadzieścia pięć tysięcy.
Dużo, mało. Z jednej strony jakbym miał na kupce dwadzieścia pięć tysięcy, to może i bym zaczął szukać gotowego kampervana czy kampera, ale on i tak byłby do remontu, większego lub mniejszego, i tak w pewnych stopniach nie spełniałby tych moich kryterii, które sobie założyłem. Więc by wymagałby jakichś przeróbek, czyli znowu wkładu czasu i pracy. Ok. Z drugiej strony to powstało za taką kwotę, której w momencie startu tego projektu nie miałem. Ja miałem tylko na zakup samochodu, na taki cel odłożony. W związku z tym te wszystkie koszty dochodziły stopniowo. Nie od razu, w ogóle tego nie odczułem. Po prostu kupowałem po kolei to, co było mi na dany moment potrzebne. No nie muszę kupić wszystkiego naraz, no bo umówmy się. Co mam to położyć w garażu i będzie czekało, aż to założę? Albo pewne rzeczy dopiero wychodzą w czasie pracy, więc nawet nie wiem, że będę ich potrzebował, tudzież nie. W związku z tym zbudowałem to i nie odczułem tak naprawdę kosztów tej budowy, bo to się tak bardzo rozłożyło w czasie. Owszem, zmarnowało mi trochę e, <laughs> życia, bo każdą wolną chwilę, e, łącznie z tymi zimowymi wolnymi chwilami, gdzie było naprawdę ciężko to, to, to robić, ale robiłem. Wziąłem się, włączałem tu grzanie i kręciłem te śrubki, kleiłem, łączyłem tak, żeby to od wiosny zaczęło działać i gdzieś tam na przełomie, powiedzmy maja, zaczęło faktycznie funkcjonować. Wtedy odbyliśmy pierwszą wycieczkę, później jeszcze drobne poprawki, bo to takie jest, wiecie, najpierw wycieczka, potem weryfikuję to, co jeszcze należałoby poprawić lub dołożyć. No i finalnie efekt jest taki, jaki jest. Poza detalami typu jakaś półeczka, już nic więcej nie planuję tutaj zmieniać, przynajmniej na ten moment, bo też troszeczkę czas mnie ogranicza, ale pewnie jeszcze bym mógł.
I tak finalnie, czy polecam tego typu projekt? Zdecydowanie. Świetna sprawa posiadać taki samochód, nawet wyskoczyć na weekend, na ryby, na jedną noc. Zupełnie można sobie odpocząć od otaczającej rzeczywistości, jakby, że tak to się mówi, zresetować się. Dziś jestem na tym etapie, że mogę z tego korzystać. Na etapie budowy, no, bywało, bywało różnie z tymi moimi przemyśleniami. Ale ogólnie rzecz biorąc tak, polecam. Ale jeżeli macie zamiar coś takiego robić, polecam też dołożyć do lepszego busa, bo w ogóle kupno busa to jest droga przez mękę, a kupno busa, który będzie się przemieszczał i kosztował te sześć siedem tysięcy, to jest niemal nierealne, żeby, żeby on nie wymagał tak wielkich wkładów jak ten. Choć ten i tak był niezły. Tak myślę. Widziałem gorsze.
Dobra, moi drodzy, jak mielibyście jakieś pytania albo ochotę skomentować to, co tutaj widzicie, to, co tu powstało, to zapraszam serdecznie. Jakbyście mieli jakieś pytania co do tego, jak, co tu zrobiłem albo co wykorzystałem z tych takich materiałów, które tu widzicie, to, to też zapraszam do pisania w komentarzach. Odpowiem, może kogoś to w jakiś sposób zainspiruje, czy, czy pomoże w tego typu projekcie. Pozdrawiam i do usłyszenia.